Witam Was serdecznie na moim kanale. Z tej strony Ania z Sielski Dom i Ogród. Dzisiaj zaplanowałam sobie takie prace związane z dokarmianiem roślin, kwiatów cebulowych i chodźcie, pokażę Wam, jak to odbywa się u mnie w ogrodzie. Zapraszam. Żeby pięknie i długo kwitły, należałoby ich troszeczkę zasilić. Ja zazwyczaj jak sadzę cebulowe do pojemników, to mieszam kompost razem z torfem odkwaszonym i wiem, że na start one wczesną wiosną już mają spore źródło składników, ale należałoby je jeszcze raz o tej porze zasilić i tuż przed kwitnieniem. Ja swoje rośliny najczęściej dokarmiam kompostem bądź też przekompostowanym obornikiem, gdyż jest to najlepsza metoda na zdrowe i pięknie kwitnące rośliny. Oprócz tego, że dostarczam właściwą dawkę składników pokarmowych, to jeszcze dodatkowo wzbogacam ziemię o dobroczynne mikroorganizmy, które bardzo dobrze wpływają na zdrowie i rozwój roślin. Więc rzadko kiedy używam nawozów mineralnych, ale jeżeli nie macie dostępu do kompostu, do przekompostowanego obornika, to oczywiście jak najbardziej nawozy mineralne są wskazane. O czym należałoby pamiętać? W nawozach organicznych mamy tutaj pewność, że nie przedawkujemy rośliny żadnym ze składników. Kwitnące rośliny najbardziej potrzebują fosforu, mniej azotu, więc tutaj trzeba zwracać uwagę, żeby nie nawieść za dużo właśnie azotem, gdyż wtedy rośliny zwyczajnie rozwiną wielkie liście i będą się pokładały, a kwiat będzie dosyć słaby. Więc tutaj trzeba właśnie mieć na względzie, dobierając nawóz, żeby była właściwa proporcja azotu i do fosforu. Oczywiście są na rynku dedykowane nawozy do roślin cebulowych i czytając instrukcję, wiedząc jaka dawka, to wtedy mamy większą pewność, że nie zaszkodzimy roślinom.
Kwiaty cebulowe, wiosenne kwiaty cebulowe są bardzo odporne na przymrozki i one tutaj sobie stoją już bodajże od początku lutego i no, nie widzę żadnych tutaj z nimi większych problemów. Porozkładam po prostu obornik w tych doniczkach, bo widzę, że jeszcze się tutaj zmieści. Puszkinie to moje jedne z pierwszych kwiatków cebulowych w ogrodzie. Rozsiewają się same i zdobią ogród przez dobrych kilka tygodni. Zazwyczaj staram się używać przekompostowanego obornika, jednak tam, gdzie jest mi ciężko dojechać taczką, ciężką taczką z obornikiem, to posiłkuję się nawozami mineralnymi. I tutaj mam rabatkę z czosnkami ozdobnymi i posypię je nawozem mineralnym. Kicia, połamiesz mi czosnki. Ej! Złaś! Kicia!
Czosnek, a fuj!
Jest to niewielka rabatka i nawozów sztucznych według zaleceń należy stosować około pół łyżki na metr kwadratowy. Więc naprawdę bardzo, bardzo niedużo. Staramy się tak posypywać nawozem, żeby nawóz nie dotykał roślin, bo może roślince zaszkodzić. Delikatnie mieszam z ziemią i gotowe. Jeśli podobał Ci się filmik, daj łapkę w górę, subskrybuj. Będzie mi bardzo miło, jeśli zechcesz odwiedzać mój kanał częściej. Do zobaczenia następnym razem.